Dziś w Rzeszowie było 32 stopnie, za nami kolejny upalny dzień. Jedni mają już tego dosyć, ale niektórzy zacierają ręce i liczą zyski, zwłaszcza handlowcy. Jak woda idą teraz na przykład wentylatory, stroje kąpielowe czy lody i woda oczywiście też. A urzędnicy w Boguchwale dostali nadprogramowe wolne z powodu upałów, pracują krócej.
Woda sodowa prosto z saturatora, lody Bambino albo najlepsza na upały oranżada. Najlepiej studziły pragnienie w czasach PRL-u. Dziś, kiedy żar leje się z nieba, ręce zacierają zwłaszcza sprzedawcy wentylatorów i klimatyzatorów, które w ostatnich dniach znikają z półek. W tym sklepie konieczna była dziś dodatkowa dostawa. Producenci zacierają ręce, bo za taki sprzęt trzeba zapłacić od kilkudziesięciu do nawet kilku tysięcy złotych.
Sprzedaż wygląda bardzo dobrze, mamy dużo palet, przy czym no już jest kilka braków w niektórych produktach, przy czym mamy nadzieję, że upał będzie dalej trzymał i że będzie to nam sprzyjać, jeżeli chodzi o handel.
W taki upał trudno wytrzymać w aucie, dlatego prawdziwe oblężenie także w serwisach klimatyzacji samochodowej. Tu można zrobić kontrolę, naprawić klimę albo po prostu zdecydować się na jej montaż.
W czasie upałów biznes się zaczyna dobrze kręcić, bo upały testują układy klimatyzacji. Ludzie sobie przypominają, że wreszcie należy przeglądnąć.
Za wysokie temperatury kciuki trzymają także producenci wody mineralnej. Dziś w każdym sklepie. Najważniejszym punktem zakupów była butelka wody. Byli i tacy, którzy od razu kupowali kilka zgrzewek.
Sprzedają się i lody, i woda. Nie można powiedzieć, bo jest upał, ludzie są spragnieni, a jak wiadomo, trzeba dużo pić wody.
Na lato co roku czekają także właściciele lodziarni. Jeśli za sztukę płacimy 4 zł, to w ciągu miesiąca można zarobić na lodach nawet ponad 20 tysięcy złotych. Poza tym w upalny dzień ani woda, ani wino nie zastąpi ci bambino.
Zwłaszcza po południu, tak właśnie do godziny 15 i tutaj jest pusto, praktycznie ludzie nie wychodzą, ale wieczorami już wszystko się zaczyna. Także <laughs> tak, jak najbardziej.
Biznes się kręci. Później trzeba jednak spalić kalorie, by dobrze wyglądać na plaży. Do tego przyda się modny strój kąpielowy. W lipcu z ich sprzedażą nie było najlepiej. Teraz sytuacja nieco się zmienia. W tym sklepie trzeba zapłacić od 40 do nawet 200 zł. Wszystko zależy od gustu.
Wybierają mocne kolory, zdecydowane, albo odwrotnie w drugą stronę czarne.
Ze strojem śmiało można wybrać się na basen. W Boguchwale w czasie upałów korzysta z niego dziennie nawet kilkanaście tysięcy osób. A to znaczy, że w weekend właściciele mogą zarobić nawet powyżej 20 tysięcy złotych.
Już od porannych godzin, także mamy kolejki do kas. Także nic, tylko wypoczywać.
Sprzedawać bilety.
Oczywiście tak.
Aby można było wypocząć, trzeba jednak mieć wolne. W czasie upałów burmistrz Boguchwały wydał zarządzenie o skróceniu czasu pracy w urzędzie do godziny 14. Głównie dlatego, że w pokojach biurowych brakuje klimatyzacji.
Nie ucierpią na tym mieszkańcy, ponieważ biuro obsługi, kasa, działalność gospodarcza, Urząd Stanu Cywilnego jest czynny w normalnych godzinach.
A najbliższe godziny wciąż będą bardzo gorące. Dokładnie tak samo jak 33 lata temu.
Wszyscy czekali przez cały lipiec, ale po 15 ma się znów niestety pogorszyć. Chociaż mam nadzieję cichą, że może się nie sprawdzi ta prognoza.
Zdaniem synoptyków żar będzie się lał z nieba do końca tygodnia. Od weekendu temperatura spadnie do około 27-25 stopni, a to znaczy, że upalny biznes wciąż ma szansę na sukces.